Włączyło. No i jedziemy.
<laughs> Gdzie są słowa?
Tutaj.
Dobra. Dobra, chłopcy i dziewczęta i inne takie pedofile. Teraz zaśpiewam sobie whisky.
Tutaj
Jest Daniel, który nie chce śpiewać. Jest popierdolony, jest trzeźwy, a tu jest Konrad i będzie z nami śpiewał, ja pierdolę, dobra.
Ale Daniel będzie z nami śpiewał, ja gram na gitarze. Daniel, co nam powiesz? Przyszedł do nas właśnie, będzie z nami grał w zespole Pieśni i Tańca Świstaki. Okej, dobra, jedziemy.
To było wyczerpujące.
3, 2, 3, 2, 1.
Mówią.
Mówią
O mnie w mieście, co z niego za typ. Wciąż chodzi pijany, pewno nie wie, co to wstyd.
Mówią
Brudny niedomytek, tani ciągle śpi. Coś do diabła w naszym mieście i do diabła mówią ludzie, ludzie pełni cnót, ludzie pełni cnót. Chciałem kiedyś mądrzeć, po ich stronie być. Czasy z tej pościeli, świeże mleko pić. Ja naprawdę chciałem zmądrzeć, po ich stronie być. Pomyślałem więc o Arturze, aby z nią jedną żyć, aby Arturem być, Arturem być. Już namiałem na oko Artura, wspaniały, mówię wam. Lecz nie chciała tam zamieszkać żadna Arturych mam. <laughs> Wszystkie się wołają, wołają wciąż siebie. Zapierdolę ci komputerem, bo chujowy masz komputer. Artur śmierdzi tu, Artur śmierdzi tu. Ale kiepski byłby siebie, Artur mówił mi.
No, śpiewać. Ja ci chórek robię.
Artur moją mężem, gdyż najlepszą kupą, już niech puścisz mnie, la la la. Mówią Artur, to nie wszystko, można bez nich żyć, można bez żyć.
Teraz końcówka.
Ale kurwa, jeszcze trzy wersy, chuju. Lecz nie wiedzą to ludzie, że samotnym w życiu być, to samotnym być, to samotnym być!
Artur, Artur, o, o,
Artur, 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 yeah, Artur,
Artur, Artur, Arturze!
Słona masz w dupie, hej!
Dziękujemy! To był zespół Piśnięta.
Też wypierdalaj, dobra jeszcze.
Świstaki.
Tyle jeszcze.
Czekaj, wystąpili?
A to wszyscy przyjaciele są. To jest Konrad, Świstak zębowy, a to ja, Świstak długowłosy, a to znaczy Daniel Świstak.
Ale czekaj. Dobra. Krótko włosy. Dobra, dziękujemy.
Nie twoje.
Wystąpił zespół Świstaki w składzie Daniel Mielcarski, Paweł Stępień <laughs> oraz Konrad Marek Śliwa. Dziękujemy, do zobaczenia. Czekaj, gdzie to jest okej?